Wczoraj przekazałam Wam bardzo smutną wiadomość o śmierci Małgosi. Jednocześnie usunęłam z mojego kanału film z jej udziałem, który został nagrany i przesłany mi z prośbą o publikację w czerwcu tego roku. W czerwcu otrzymałam dwa filmy. Drugiego z nich nie opublikowałam, uważając, że w pierwszej kolejności należy dopełnić formalności, czyli zwrócić się do pana Jacka Kurzątkowskiego z żądaniem usunięcia filmów. Materiał, który otrzymałam, zamierzałam wyemitować tylko wtedy, gdyby te działania okazały się bezskuteczne. Czy Małgosia i Jarek podjęli takie działania? Nie wiem. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Moim zdaniem nie da się walczyć z działaniami nieetycznymi, stosując nieetyczne metody. Uznałam wtedy, że o decyzji Małgosi i Jarka pan Jacek Kurzątkowski powinien zostać poinformowany przez nich samych w sposób formalny. Sytuacja jest dla mnie trudna. Nie sądziłam, że będę zmuszona podejmować tak trudne decyzje w tak dramatycznych okolicznościach. Ze względu na stanowisko pana Jacka Kurzątkowskiego w sprawie filmów z Małgosią i Jarkiem, niezrozumiałe dla mnie nie tylko ze względu na okoliczności rozstania Małgosi i Jarka z kanałem Jak to ogarnąć, ale także z takich zwykłych ludzkich powodów, postanowiłam opublikować ten materiał. Niestety nic więcej dla pani Małgosi nie mogę zrobić. Nie zostało mi udzielone pełnomocnictwo w tej sprawie, nie mogę podjąć żadnych działań prawnych. Ale jeśli będzie taka wola pana Jarka lub członków rodziny pani Małgosi, to oczywiście służę pomocą. Bardzo chcę jednak wierzyć, że nie będzie to potrzebne. Osoby, które są zaniepokojone treścią komunikatu na stronie społeczności kanału Jak to ogarnąć, uspokajam. Życie na sam koniec okazało się dla Małgosi o tyle sprawiedliwe, że odeszła bardzo spokojnie. Przepraszam za jakość, ale zależało mi na tym, żeby wypowiedź Małgosi i Jarka nie była w żaden sposób montowana. Pani Małgosiu, jest mi bardzo przykro, że mogę zrobić dla Pani już tylko tyle.
Dzień dobry Państwu. Ja do pana Jacka Kurzątkowskiego. Panie Jacku, nie życzę sobie żadnych publikacji, filmów z nami, żadnych logo na koszulkach, na jakichkolwiek produktach, bo się spotkamy w końcu, naprawdę. Mów, Małgosiu.
Ja to samo, ja też nie życzę, bo nie mam zamiaru być już dalej publikowana, żeby Jacek Kożuchowski zarabiał na mnie pieniądze, które mi obiecał, że mi mieszkanie wynajmie.
Nie życzymy sobie tego.
A on tym sposobem w dalszym ciągu będzie zarabiał na mnie, na moich filmach. Ja sobie nie życzę i niech zlikwiduje te nasze wszystkie filmy i żeby nie było naszych zdjęć na żadnych koszulkach, bluzach, bo ma sklep podobno internetowy.
Nie życzymy sobie tego. Proszę filmy wszystkie skasować. Bo kurde.
Ja sobie nie życzę, żeby moja podobizna gdziekolwiek widniała. Dziękuję bardzo.